Minęłam gazetki, weźmiemy sobie, jak będziemy wychodzić. Dobra, biorę koszyk i idziemy na koszyczki. Dzisiaj jesteśmy w Lidlu. Witajcie. O, jaki ładny kwiat się pojawił. Lilia, ale to musi pachnieć, co? Nie, nie pachnie. Pewnie jak się rozwinie. trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A to jakieś, co to jest? Acer jakiś. Taka fajna palemka. Ach, ten liść coś tam przypomina. <laughs> Ale dobra, nie gadaj o tym. I gerbera. Dziewięć, niecała dyszka. O, ładna. No i goździk, ładny kolorek. Mega goździk. Ile ten goździk? No jak to w Lidlu, nie wiem. Nie mam ceny. A chyba dyszka, nie? Jakoś tak. Dobra, idziemy na koszyczki. Ach, idziemy <laughs> po nowości. Wlazłam w alejkę z ciuchami, to już sobie zostaniemy tu chwilę, co? Sukienka damska, niecałe pięć dyszek, zobaczcie. Jaka ładna pani w ogóle. Jest ta kiecka tutaj gdzieś. Jest spódnica. Taka podobna, ale no nie, zupełnie inna. W sensie, że nadziabane kwiatków, nie, ale... Aha, tu jest ta spódnica, dobra, zobaczymy sobie. A nie, to są jeszcze spodnie? Tak. Nie, spódnica. Ciekawe, czy ma kieszenie. Ma kieszenie, ale to są spodnie chyba. Tak, to są spodnie. A, czyli są, słuchajcie, spodnie i taka spódnica z guziczkiem. Spódnica czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a spodnie fajne, szerokie, przewiewne. Kuloty damskie czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak to podają. Okej. To zobaczmy sobie kolory, co? Fajne kieszenie. No. No takie letnie. Jedno jedyne, czyli a, było branie, było. Jeszcze są w takim kolorze. Mhm. Tu będzie lepiej widać te kieszenie, nie? O. Głęboka ta kieszeń? No taka po prostu, tak żeby wiecie. Pięść wejdzie, nie? No, w zależności jaka pięść. O, jeszcze coś takiego. Mhm. A jak tak przy pięści jesteśmy, skojarzył mi się od razu haluksy. Słuchajcie, przegląd z C C C. Mierzymy na haluksa. Któraś dziewczyna w komentarzu zaproponowała, żeby zrobić takie mierzymy. I poszłam tym śladem, także moja droga, mocno Ci dziękuję. Fajne te czarne spodnie. Jak się spodoba, to zrobimy takie dłuższe mierzymy na haluksa. Ja mam haluksa takiego, wiecie, konkretnego. Na prawej stopie, na lewej trochę mniejszego, ale fajne te gacie. No nie, to czarne. Brałabym je. Jaki to jest rozmiar? Czterdziestka. A jest trzydzieści osiem.
Lubię takie. Mam już podobne, ale mogę mieć jeszcze jedno, nie? Dobra, ale to może za chwilę. I co ja gadałam? Coś o haluksie. Także przegląd na kanale, jak się spodoba, to będziemy robić taką serię Mierzymy na haluksa, który but fajnie wygląda. trzydzieści sześć. Cenę podawałam, jeszcze jest taka ciemniejsza. Mhm. Okej. O, a tu jest taki ładny kolorek. Co to jest? To jest też spódnica. Nie będę rozkładać, nie będę robić bałaganu, nie? Ale o, tak się prezentuje. I czarna też jest? Czy to są? Tak, czarna też jest, czyli wszystkie kolory, dziewczyny. Co tam jeszcze jest? W sensie te, co na spodniach, nie? O, i jest biała? Nie, to jest puste pudełko. No dobra. Tak się prezentuje. Okej. Fajne sweterki, pasiaczki. O, jaka promka, minus czterdzieści dziewięć procent. dwadzieścia dziewięć, no trzy dyszki, nie? Teraz. Taki sweterek. Rozłożymy sobie go. Ten granat mi się podoba. Taki rękawek. O, jaki fajny rękawek. Mega. Zobaczcie. No nie? Fajne. O. Dobra, złóż go jakoś tak kobito. I jeszcze taki granacik. Ładny ten granacik. Fajny rękaw, podoba mi się. Góra jakieś ciapcie. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie zwyklaczki. W trzech kolorach. Dobra. Koszula polo męska trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Mhm. Spodnie męskie pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Tak się prezentują. Tutaj coś jeszcze było, ale co to jest? Też polo. Aha, czyli taka i taka. Tylko dwie zostały. No dobra. O, te pokazywałam ostatnio na przeglądzie, czyli zobaczcie, jeszcze nadal dostępne. Tak, czyli nie powtarzamy, nie? Te żółte. Tak, to wszystko pokazywałam na poprzednim przeglądzie. Jak Was interesują te kiecki, możecie sobie wrócić. Teraz cena trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ostatnio nie pamiętam, jaka była. Zobaczymy tutaj taki fajny fiolecik. Bluzeczka, o. Zobaczcie, z takim motylkiem. Kolorek ekstra. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mhm. Sukienka damska.
Czy ja je pokazywałam ostatnio? Już te, akurat tych nie kojarzę. Jak one wygląda na obrazku. Te ładne kolory, nie? Mega. Ten kolor za mną chodzi, no. <laughs> Serio, w tym roku. O, tu mam akurat czterdzieści na czterdzieści dwa. Okej, to jeszcze taki i taki. Mhm. Mokasyny damskie pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, również na promce, minus dziewiętnaście procent. No i co myślicie? Spodnie dresowe minus dziewiętnaście procent też na promce. Szare. Teraz czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i czarne. Spodnie dresy jak dresy, nie? O, okej. Męskie czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt dziewięć, dżiny pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, to są damskie. Aha, myślałam, że męskie. Jak one wyglądają, takie trzy czwarte.
Szanowni klienci, kasa numer cztery została zamknięta.
Mhm. Jeszcze w takim kolorze.
Prosimy o kierowanie się do pozostałych kas.
O, tu jakieś t-shirty czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Szanowni klienci, kasa numer jeden została zamknięta. Prosimy o kierowanie się do pozostałych kas.
Takie zwyklaczki. Mhm.
Szanowni klienci, zapraszamy do kasy numer jeden.
A to spodnie. Tak. Ale ja już je pokazywałam ostatnio na przeglądzie, czyli nadal, nadal dostępne, nie? Takie shorty. Ale nie mam ceny. Nie, mam. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Aha, bo to są męskie. Tam były damskie. Damskie pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. A tutaj męskie. Dobra, lecimy to do końca i kończymy. Spodnie damskie, dresowe, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dwa. Taka nogawka prosta. Minus dwadzieścia procent. I bluza damska czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dwa. O, tu jaki ładny kolor. Zobaczcie. I czarna. Jak ta czarna wygląda. No, co myślicie? Tutaj takie spodnie damskie. pięćdziesiąt osiem rozmiar. Dziewczyny. dwadzieścia dwa, nie, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mega tanio. Shorty dresowe męskie czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No, niezłe, niezłe. Jeszcze żółta i czarna. I bluza dresowa czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dwa. Co myślicie?
Dobra, i tu już mamy piżamy. Ta koszula nocna dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Koszulka damska siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. A gdzie te koszule mamy damskie? Aha, tutaj, tak? Tak. O, coś takiego. Ale to są takie krótkie? Nie. Nie, to nie ma tych koszul. Piżama damska pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt, w sensie góra i gaciory, nie? Gdzieś tutaj jest. A, tu są, dobra, taką pokażę. Mhm. Okej. Galoty męskie dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Shorty damskie dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze takie. Okej. Dobra, idę już, bo, bo mi się kolejka przy kasie robi, a ja jeszcze nie mam zakupów, nie? Trochę mi się spieszy. Sukienka damska trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. O! I tą piękną sukienką kończymy, ale ładna, zobaczcie, jaka sexy. A, to dziewczyna na ramionka, można spuścić, no? <laughs> Pokusić troszeczkę. A co? O, tak się prezentuje. Taka minióweczka. Także tą kiecuchą kończymy. Pamiętajcie, zostawcie coś po sobie, like, subskrypcja, komentarz, coś co pozwoli, aby YouTube wysłał Wam powiadomienie o kolejnym przeglądzie. Niezła, nie? Nawet. Jeszcze coś takiego. Okej. Dajcie znać, co z tą serią mierzymy na Halluxa w C C C. <laughs> To ja. Dobra. Idziemy do następnego. Cześć. No tak przy wyjściu bierzemy jeszcze gazetkę, nie? No ba. Bierzemy. Od kiedy jest tak? O, jaka mocno aktualna. Od piątego czerwca. A dzisiaj jest trzydziestego pierwszego maja. Pierwszy raz wiem, który jest dzisiaj. Przygotowałaś się. Szalenie. <laughs> Tak mi jakoś się udało. Dobra, gdzie jest samochód? Teraz sobie obejrzymy w samochodzie. Okazję dla twojej sypialni. No ekstra. Tak sobie szybciutko przelecimy. No wiadomo, tutaj baseny, dmuchańce i tak dalej. Jak coś, to sobie zastopujecie, nie? O, jaki basen, zobaczcie. Tak z dzieciaczkiem się potaplać. Czemu nie? Mój młody też miał taki basen. Zawsze było wielkie szaleństwo. Ja tam z nim też, nie? <laughs> Wiadomo, namiot, basen, wszystko było. Dobra, tutaj fajne to jest, nie? Leżak ogrodowy, podwójny trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, dwieście złotych taniej. Mega okazja od poniedziałku piątego czerwca. No dobra. Krzesła, grille. Cały czas jakieś promocje. Tu minus pięćdziesiąt złotych taniej. O, ten jest fajny, nie? Taki kociołek, dwieście czterdzieści dziewięć złotych. O, ten też fajny. sto czterdzieści dziewięć. No. Roboty. Głośnik bezprzewodowy, blendery. No dobra, będziemy sobie to wszystko patrzeć.
W Lidlu. Od piątego, okej. Fajna pościel, mega. Ile te zestawy? Gdzie tu jest cena pościeli? trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, miazga. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt albo sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt. W zależności od wymiaru, nie? No wiadomo. Dobra, żeby tak nie przynudzać, to tak szybciutko sobie przelecimy. No, się nie chce złapać. Drugi tańszy produkt czterdzieści procent taniej. Ok. Od środy siódmego na piżamki. No dobra. Dobra, czekajcie, muszę się rozłączyć, mam telefon. Dobra, już jestem, ale nie wiem, na czym skończyłam. Czy coś było gadane, czy nie. Jak było gadane, no to nie pamiętam co. Nie będę przewijać, bo nie mam już czasu. Dobra, i fajna suszarka do naczyń, dwupoziomowa. sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, mega cena. No, będziemy sobie szukać. Czyli fajna oferta się szuka-, szykuje od piątego czerwca, no. Dziewczyny, będziemy chodzić i chłopaki. Dobra. Dobra cena żelazka, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Mega. Vileda też na jakiejś promce to jest sto dziewięć. I pokrowiec lub organizer dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, bardzo dobra cena. Wózki na zakupy sto czterdzieści dziewięć. Dobra. I tutaj jeszcze jakiś odkurzacz z czym? Cyklonowy, bezworkowy. dwieście dwadzieścia dziewięć złotych, siedemdziesiąt złotych taniej. Ach, szalony mi tu przejechał i hałasu narobił. Dobra, <laughs> mam drzwi otwarte. Kończymy.
Pokazać,
Jakie wzięłam fajne kapsułki, słuchajcie, w promocji. Dwie paczki. Za dwie paczki dałam dwadzieścia sześć chyba złotych, także mega, i to jest po pięćdziesiąt sztuk. Także mega. Chyba dzisiaj się promocja kończy. Gdzieś tu mam paragon? Nie mam, ja coś wam napiszę. Dobra, także polecam wam dzisiaj jeszcze. A dzisiaj wrzucę ten przegląd, także dzisiaj lecicie po te kapsułki, bo mega okazja do zmywarki. Dobra, kończymy.